Służba na pasku na granicy polsko-białoruskiej to najlepsza praca na świecie. Godzinami można spacerować, jest słoneczko, przyroda dookoła. Dziennie robi się kilkadziesiąt tysięcy kroków, więc nie trzeba chodzić na siłownię, nie trzeba robić cardio, aerobów, interwałów. Służysz, pracujesz, a sylwetka robi się sama. Heh, a ci z korpo po pracy muszą iść na bieżnię i biegać czy tam chodzić w miejscu. I jakie to smutne. U nas na służbie zawsze można sobie z kimś porozmawiać. Można sobie potrenować obce języki. Przeważnie to arabski i angielski. Inne to ja już nie kojarzę. Mamy zawsze kontakt z ludźmi z egzotycznych krajów. Chcę dodać, że bardzo łatwo łapiemy kontakt z nimi, bo to młodzi, silni panowie jak my. Czasem z nudów bawimy się w różne gry. Przeważnie to w chowanego albo w ganianego. Oni uciekają, a my ich łapiemy. Czasem oni rzucają nas kamieniami, gałęziami albo czymś innym, bo to jest taka gra, a my za to do nich strzelamy z takich małych plastikowych albo gumowych kuleczek. Aż mi się dzieciństwo przypomniało. Za dzieciaka z kolegami chodziliśmy do sadu sąsiada. <laughs> Podbieraliśmy mu brzoskwinie, ale jak nas wyczaił, to strzelał do nas z soli, a później tyłek piekł, mówię wam. Wspomnienia wróciły. Człowiek, który tak obcuje z tymi inżynierami i lekarzami z zagranicy, gdzie tam słońce świeci przez cały rok, to czuje się, że się tak rozwija. Szczerze, to aż się dziwię, że nam za to płacą. My to powinniśmy robić za darmo, albo my powinniśmy za to dopłacać, za taką fajną zabawę, bo ona utrzymuje nas w dobrej kondycji, jak siłownia, za którą trzeba zapłacić. Do tego jeszcze się rozwijamy intelektualnie, bo nasi koledzy za płotu mają coraz lepsze zabawy i co chwilę zmieniają reguły gry, a my musimy się do nich dostosowywać. Przebywanie tutaj na pasku, na granicy polsko-białoruskiej powinniśmy traktować, że to robimy coś dla siebie, dla zdrowotności.